Rozwiążemy teraz zadania dotyczące podatków, rozliczeń bankowych i cen netto i brutto. Więc tak, zadanie pierwsze. Pan Kowalski zarabia 3800 zł brutto, ale musi zapłacić 17% podatek dochodowy. Ile zarabia pan Kowalski netto? Ok, czyli może policzmy najpierw, ile on musi tego podatku zapłacić. Czyli normalnie brutto zarabia 3800 zł, ale od tej kwoty musimy policzyć 17%. To żeby policzyć procent z danej kwoty, musimy wykonać mnożenie, czyli to razy 17%, a procent możemy zapisać jako 17 setnych. Najlepiej w ułamku zwykłym, bo wtedy widzę, że mi się fajnie skracają tutaj zera i zostaje do wymnożenia 38 razy 17, a to jest 646. Czyli to jest na razie tylko kwota podatku, którą on musi zapłacić. Czyli zostanie mu na rękę no reszta, czyli 3800 zł odjąć 6040, odjąć 646 i na rękę zostanie mu 3154 zł. Tak, czyli ta kwota netto, o którą pytali, to jest ta kwota, która mu zostaje po odjęciu tego podatku, czyli to jest właśnie 3154 zł. Przejdźmy do drugiego zadania, które brzmi następująco. Przy 23% podatku cena brutto kawy wynosi 18,45. Ile wynosi cena netto? I drugie pytanie, ile kosztowałaby ta kawa, gdyby podatek wynosił 8%? Przypomnijmy może najpierw, co to jest cena netto i co to jest cena brutto. Otóż cena netto to jest taka zwykła cena bez podatku. I jeżeli do ceny netto doliczymy jeszcze podatek, to otrzymamy wtedy cenę brutto. Czyli w naszym przypadku wyglądałoby to w ten sposób, że cena netto to jest taka podstawowa cena, czyli 100%. I do tych 100% dodajemy jeszcze podatek, czyli w przypadku kawy jest to 23%. Czyli dokładamy jeszcze 23% podatku i w ten sposób otrzymujemy cenę brutto, która wynosi 123% ceny netto. Ok, czyli i tak jest w przypadku kawy, bo czasami podatek jest mniejszy, 8% na przykład. No ale dobrze, wróćmy do naszej treści. Wiemy, że kawa kosztuje 18,45 i to jest już właśnie z doliczonym podatkiem, prawda? Czyli 123% ceny to jest 18,45.
Tak, my to zapiszemy za pomocą proporcji, rozwiążemy to zadanie. Takie zadanie można zrobić na kilka sposobów, ale zróbmy proporcją. Czyli tak, piszemy, że 123% to jest 18,45, a szukana jest cena netto, czyli szukane jest 100% tej ceny. I to jest nie wiadomo ile, x. Tak, czyli ta cena podstawowa bez podatku. Pamiętajcie, że jak układacie proporcje, to musicie zawsze zrobić tak, żeby procenty były pod procentami, a złotówki pod złotówkami. No dobrze, i żeby policzyć cenę kawy, czyli obliczyć naszego x, musimy wymnożyć na skos, czyli zrobić tak, 100% razy 18,45 podzielić na 123. Ok, i wyglądałoby to w ten sposób, czyli że nasz x, czyli cena netto kawy, to się równa 100% razy 18,45, 100% razy 18,45 i to dzielimy przez to, co jest po skosie x, czyli to dzielimy przez 123%. 123%. Symbol procenta mi się tutaj skraca. Biorę teraz kalkulator do ręki, mnożę 100 razy 18,45 i dzielimy na 123 i to wychodzi 15 zł. Czyli cena netto kawy, czyli ta cena bez podatku, wynosiłaby 15 zł. Drugie pytanie brzmi, ile kosztowałaby ta kawa, gdyby podatek wynosił 8%? Czyli teraz tak naprawdę, bo podstawowa cena to jest 15 zł. I teraz do tych 15 zł dokładamy 8% podatek. I też możemy to zrobić albo proporcją, albo po prostu policzyć 8% z 15 zł, no i doliczyć to do tej ceny netto. Ok, to policzmy te 8% z 15 zł. Przypominam, że jeżeli chcę policzyć 8%, czyli jakiś procent z danej liczby, to zapisuję sobie, że to jest 8 setnych, czyli moje 8%, razy ta liczba, której część chcę policzyć, czyli razy 15.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY, bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.